System Oda to specjalna konstrukcja panelu zapewni użytkownikowi posesji większą prywatność. System składa się z przęsła, furtki i bramy dwuskrzydłowej oraz bramy przesuwnej w kolorze antracytowym RAL 7016 w strukturze, malowany proszkowo. Przęsło o szerokości 2 metrów i wysokości 120 cm. Furtka ma szerokość 90 cm oraz wysokości 150 cm. Brama dwuskrzydłowa o szerokości 4 metrów i wysokości 150 cm jest przystosowana do montażu automatu. Furtka i brama zawiera zawiasy w komplecie. Blacha w systemie Oda ma wymiary 145 na 1 mm. Jako firma zapewniamy 10 lat gwarancji na każdy produkt, sklep internetowy, dostawę na całą Polskę. A co najważniejsze, jesteśmy dostępni 24 godziny na dobę 7 dni w tygodniu.